Kapitalny wzrok zapewniają salony optyczne Edor. Marvis Mobile Homes. Całoroczne domki letniskowe. U nas luksus jest standardem.
No, nie ma łatwych meczy i łatwych przeciwników, także nie spodziewam się, że będzie inaczej w niedzielę. No pewnie wszyscy byśmy sobie życzyli, ja też, abyśmy zaczęli zbierać punkty duże. Czy w niedzielę? Zobaczymy, trudno przewidzieć.
Po meczu w Gorzowie powiedział pan, że można z lekkim optymizmem patrzeć w przyszłość. Czy im bliżej meczu z Toruniem, tym ten optymizm jest większy?
No to akurat nie chodzi o to, bardziej o to chodzi, że zawodnicy jeżdżą, ścigają się. Mieliśmy też Ligę U24, pięciu zawodników, którzy są jakby w szerokiej kadrze, no, brali uczestnictwo, brali udział w tych zawodach, także uważam, że każdy dzień, każde zawody są na plus tylko i wyłącznie dla nas jako drużyna, indywidualnie dla poszczególnych zawodników. Ale przekonany jestem, że idziemy w dobrym kierunku, ale czy wystarczy na drużynę z Torunia, to się dopiero okaże w niedzielę.
Są jakieś przesłanki, że Leon Madsen powtórzy swój mecz? O poziom mi chodzi już tam, nie o punktację, że będzie liderem?
No, taką mam nawet nadzieję, bardzo wierzę w to. Tak jest w programie ustawionym w składzie, aby jechał no, jako ten lider. My go potrzebujemy bardzo. No, on też od siebie sam dużo oczekuje i wierzę, że tylko z meczu na mecz będzie tylko i wyłącznie lepiej.
Słówko o drużynie z Torunia. Zespół niepokonany, tylko jeden remis. Faworyt tego meczu?
Myślę, że tak. No, dobra drużyna, wzmocniona przed tym sezonem. Jak na razie bez takich większych dziur. Może teoretycznie formacja juniorska ciut, ciut słabsza niż załóżmy te drużyny z Lublina czy z Wrocławia, no ale to jest tylko i wyłącznie sport, różnie może być. Pamiętam w zeszłym roku w ostatnim meczu rundy zasadniczej juniorzy z Torunia zrobili psikusa i pojechali bardzo dobre zawody.